No witam, witam. Ja jestem oczywiście GOLDZOR i bardzo serdecznie witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj materiał, którego dawno nie było, bo dzisiaj wracam na Calderę wraz z wami. Nie grałem Caldery ponad miesiąc. Doskonale wiecie, jeżeli bywaliście na live'ach e, przez cały kwiecień, że grałem Wyspę Odrodzenia. No i Wyspa Odrodzenia różni się od Caldery. Generalnie na Wyspie Odrodzenia uważam się za naprawdę bardzo mocnego gracza. Na Calderze jest troszkę inaczej. Znam swoje możliwości, ale znam też swoje duże, duże wady. E, no i przede wszystkim e, no takie, takie jakby złe przyzwyczajenia właśnie z wyspy, czy po prostu z multi Call of Duty. Natomiast dzisiejszy gameplay, jaki zobaczycie, to bardzo fajny, chodzi mi o intensywność mecz, e, szczególnie e, w końcówce. E, ja nie wiem, co ci przeciwnicy na samym końcu zrobili, to nie były też żuki, bo generalnie lobby było, było ciężkie. E, to też jest e, ta różnica Caldery e, a wyspy, że, że po prostu te lobby są bardziej spocone na Calderze i mniej wybaczają różnego rodzaju błędy. No tak czy siak, zobaczycie sami w końcówce, co się wydarzyło, wyszło fajnie. Także co, jeżeli chcecie więcej gameplay z Caldery, zostawcie proszę w tym momencie łapkę w górę, będzie mi oczywiście bardzo miło, gdy to zrobicie. No i zachęcam do subskrypcji, żebyście byli na bieżąco, chociażby również z gameplayami z Call of Duty Warzone na moim kanale. A teraz ja już wam dziękuję za ten wstęp i zapraszam do oglądania. To blisko.
Ludzie byli na namiotach.
Ja też idę na ten namiot.
Ja mam asystę, stary.
Da radę, chodzę. Może dlatego, że są lagi, ale kto wie.
O kurde, i to duże.
Ja no przed chwilą to były kropki, nie?
O, stary! Nie! Teleportuje mi typa, no co jest?
Jak tu nikogo kurwa nie ma, bo były kropki.
Co za lagi, no? Jo, nie ma lagu! Nie, zajebista sprawa, no. Nie teleportuje, a ty pse... A.
To lagi, nie? To jest jakieś dziwne.
Najpiękniejsze czasy to był Amadeusz. Kurde, mam... Oj, oj, oj. Uważaj, dwóch typów.
Oj. Ale mi dał lufę. A dla was macie, no.
Chyba po tego traka.
Kuleczka, <laughs> co jest?
Mają. Ale slipa.
Mam bicia na niego, co jest?
A, czyli ja na dropa nie mogę. Czad.
Dwóch, dwóch typów.
No, tak średnio powiedział. Tak ja od lewej tylko do tyłu. Chwila, chwila.
Chyba że Goldie zgasi tego typa, no wtedy.
Jeszcze plecy mam, jeszcze plecy mam. Jeszcze... Stawałem trzy razy w plecy, no. Cały team jest tutaj na plecach. Tylko wszyscy rozdzieleni. Ja wiem, szwagier, ja wiem. Czy ja mogę tam lądować, Hades? Chyba nie.
Chyba nie. Hm. Czekaj jeszcze.
Typ na
Ile tam jest?
Ilu, ilu?
plecakach, total. Dwóch. Na jednego zabiłem. Jeden jest centralnie na moim lucie.
Yy, biegnie tutaj.
Czekaj.
Ja już krosuję jeden.
Drugi tu.
Weź dupnij tego Falcon za murem może.
Czekaj. A skała za murem?
Nice.
No. Teraz tam został. Nikt nie chodzi po wodzie.
Prawo, prawo!
Zero ma.
Gdzie on jest?
X M cztery B F S z hit.
No.
Cztery zajebiste.
Jest niepoważne, żeby ta broń tak biła.
Lubię ta meta.
O, no i fajnie, Eryk, fajnie. Super.
Aha, chłopów mam. Czadowo.
E, typ tutaj jest Falcon.
Hm. Gdzie? One jest.
Ja mam jeszcze...
Gdzie plecy leci jeszcze? Nice.
Mam gdzieś tutaj typa jeszcze u mnie.
Gdzie masz jeszcze?
Przede mną. A, strzela.
Plecy jeszcze masz. O, daleko.
Nie, nie plecy.
A.
Z tych domków, uważaj, z tych domków.
W tym domku i na górce też masz. Na górka też jest typa.
A.
Jeszcze ława zapalił, co za typ.
Na szczycie jest tam.
Ale jest lipa.
Ja przebiegam tutaj.
Jeszcze ten typ z górki nie wychylił.
Nie, nie, no co ty tu robisz? Jak nie, bo jakiś...
Chmura.
Czy to jest nierealne?
On dostałeś Hades. Nie zgnąłeś.
Eee, blablabla. Tu macie skład, na tym rowerze generalnie oni są.
Możemy iść sobie tu na sklep.
To żółki są stare, czyli na rowerze.
Rower.
Tam to jeszcze wezmę szybko.
Odznacz tego rowera. Nie no, oni się balonem pewnie wybili.
O Boże. Tu siedzi typo. O. Nice.
Jezu, to jest tak jest.
Podnoszę na wszelki.
Nasty.
Tak. To.
Pięćdziesiątki grasz teraz.
No, lepsze są faktycznie, jest dziwne.
Tak. Serio? <laughs>
No. Czy on był jeden?
Nie, uważajcie.
No.
O Jezus, ty jak heavy. Moje.
Jeden generalnie jeszcze, jeszcze gdzieś tu wyżej powinien być. E, bo tu typ leży, co jest?
<laughs>
Dobra, darmowe bronie, let's go.
Ten co typa wypatrzył.
Mogę poszedł do
Dawaj.
O pierwa.
Boże, co, co to za staw, stary?
Oni mają taki, takie ten, że...
Ostrze za mnie uważaj. I nalot jeszcze, kurwa, zostawcie mnie.
Stary, co oni grają? To jest straszne. Gdzieś tu typ jest, Goldi, gdzieś tu typ jest. Nice.
Ja nie wiem, co ja mam za broń, ale jest, jest dramat.
To tu masz ten.
O, to jest jeszcze większy dramat. Uwierz mi.
<laughs>
Hm. Tu jest też typ obok mnie. Ja pierdzielę.
O kurwa.
Nie, no nie da się. Przecież kurwa ludzie kolaterala grają, nie przysięgam.
No.
Ja safe niby jestem, jak już tu tam byli.
Ej, bo ja też snajpę dostaję.
O nie, oni dole do mnie. Nie gadaj.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
W tych górkach, stary.
W tym budynku oknie siedzą.
Tutaj.
Setting rally point. Cancel that.
Tutaj na pięterku.
Shit. Enemy got here first.
Gór, on wychodzi górę.
Spoko, tutaj też niezłe paszyn jest. Tu też gdzieś snajpa, jak coś.
Mocno.
Wykup dla widza Hades, wariacie.
Dla widza, dobra.
O,
O! O!
o, o, za free, za free. Lepiej, lepiej.
Ale dupnęło. A tu jesteś, Żukis. A nie, on leci. On leci po ziomków.
Leci, leci. Chcę po selfa, gościu. Oj. Jest tu typ.
No, no, no. On zbity był, wiesz? Jak go bimowałem.
Nice.
Kolegów gdzieś w powietrzu miał, wiesz?
Oh. Będę w Warszawie w lipcu? E, nie wiem, nie wiem, Szagier jeszcze. I don't know.
Kupili się to.
Zwierzę leci, ziomek.
Łaskawe.
Leży, leży chyba, no.
Jeden jest w środku.
Drugi na stacji.
Drugi.
Ląduje na, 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 na żółtą wieżę wylądował typ.
Pompą, serio.
Ale kocha wielka na tej wieży, co jest?
Mogę tam nalot puścić.
No pójdź się wybawi. Wywalisz go.
Mark target for airstrike.
Nie no, fajni goście.
Nie. O.
O. Hm.
<laughs> Fajny gość.
Sassy.
Susi. Sasi.
Opie, ale miejscowa, ty.
Co to jest za kość?
No kocha Konga, no co? Da się stąd.
To już był ten F, czy co?
Da się na nią skoczyć stąd, co jest? Ale tu spota można mieć. Ja.
Pasję można mieć. Tak. Typy biegną, biegną tutaj.
O, krosuje, nie? Jeszcze tak?
Też goldujemy.
To fragi ukradzie.
Tego ja ammo nie mam w sumie, ja tu biegnę.
Strzelajcie w traka. Leży. Jeszcze jeden tam jest.
Traku. Dobra, nie.
Nieruchomiono. Jezus, co jest? Nie mam...
Nie widzę go.
Uciekł tam daleko. O.
Ja z... Z gry wyszedł na kolegi miejsce.
The Falcon było jakieś ammo na tym typie na restauracji?
Nie, on ma pompę tylko.
Eee,
Chodź, kupimy, kupimy skrzynię za mu. Rzuć, rzuć.
Ja mam osiem pestek, ale muszę rozdać mocno.
Take this ammo.
Ja za free.
<laughs> No, też się załapie?
Ten typ się zabił, czy co? Co tu chodzi?
Ja z gry wyszedł. Ja mogę co zrobił.
Zgadnijcie gdzie.
Steamy zagrać jak miał, nie?
Koledzy mocni.
Ja bym do lewej to poszedł, tak szczerze, to budynek.
No.
Jezu, uspokój się. Kurde, coś tam strzela, chłopak. Z lewej jeszcze snajper gdzieś.
Siema, Rudy.
Ja.
O, to kama będzie pracować, wariacie.
Snajper gdzieś z lewej, nie?
A, widzę go teraz. Tylko sobie.
Oznacz, oznacz.
Tutaj jest? No, bliżej, sorry. Tu. U mnie. Za kamieniem. Dwóch. Trzech.
Nice.
Ja dostaję z pleców moich. Jeszcze macie jednego w lesie.
Podnoszę jeszcze. Podnieś się ten.
Nice. Gdzieś do mnie strzela. Więc skąd?
Jeden gdzieś tam w lesie był, nie?
Widzę, widzę, czekaj. Ale slipa tu, te krzaki.
O kurde, co ty?
Na prawo i będziesz miał to Goldzie, nie? Gdzieś w lesie głęboko. O.
Nice.
To.
Przede mną jeszcze. Mocno biją.
Ten pasjonata bije z dachu resorta, nie?
Maskę można wymieniać w strefie.
Serio? O, w sumie dobry call. Wiedziałem o tym.
Nie odkryłem jeszcze tego.
Prawo. A nie zużywają się w gazie, czy zużywają się?
Ej, tu jest...
Zużywają się, ale można wymienić. Ty powiedzieć?
Nie wiem, czy to...
Co?
Nie wiem. Wydawało mi się, wydawało mi się, że tu typa przez, przez sekundkę widziałem.
Mówię, pewnie gdzieś są, nie? Jakieś pasy.
Za, za tym młotem.
Nie wiem. Możemy prakrosować, bo się biją na tym dachu.
Ale... Musimy, tylko ja nie wiem, jak to chcę.
Tu do budynku najszybciej, nie? Bo się biją na dachu teraz.
Hmm.
Ty grasz na stokowej, kurwa, tym? Siatce? Ciekawe.
Mm. Znaczy grałem precyzyjnym, ale to jest ghost, to zmieniłem jeszcze. Precyzyjne zajebiste. I siedzi. Tak z czwórki.
Tu jest typ.
Engaging shooter.
I ty shield na lewo gdzieś pobiegł. Ej, na blisko, na blisko u nas.
Tak wyglądało. Nad nami.
Prawo? No, skrada się.
Mam kewów, na celuję. Ej, czekaj, czekaj.
Nalot. Mnie zabije ten nalot.
No, ja ginę, ja ginę, ja ginę. Dostałem lufę ze snajpy.
A, mnie nalot mnie.
Trzeba ponosić telefon. Za X dostałem. Miejsce steamki zupełnie.
Gdzie on jest w ogóle?
On na dachu jest za X-em.
Jeszcze ten jeden typ, nie?
Dwie dwójki ten.
Są tam na samej górze?
No, jeden bez tam.
I don't know what to do.
Może do prawej ostatni domek sobie.
Musisz tą dwójkę zabić, nie? Bo dwójka zabije tego jednego i będzie lipa.
Ale last squad masz jak coś tam trójkę.
A mocną trójkę, no tak, no to powiedz trójkę.
Ci z lewej, nie? Z prawej zostali, z lewej raczej.
Mhm, tak, to lewej.
O kurwa.
Jest blisko.
O, jeszcze...
E no. Lipa w chuj.
Ja mam kewów, patrz.
Nie, hit.
No jest.
Lipa. Prawie sobie bardziej.
On się podniesie na plecach.
Let's go, Goldie, nice. Zajebista klacz.
Ale ograni, stary.
Nice. Nice, ładnie.
trzydzieści dwa K D.
<laughs> Chyba I Q, kurwa.
Osrane total.
Nice, ładny.